Miasto Kraków już od lat dba o środowisko, o ekologię, o czystość powietrza. Ta edukacja ekologiczna i myślenie o dbałości o środowisko należy zacząć od najmłodszych. I w związku z tym, poza programami, które są adresowane do młodych ludzi, też pomysł na tą wyprawkę, aby uczniowie mieli możliwość nie tylko korzystania z rekomendacji, z lekcji, ale też otrzymali upominek, który o tym świadczy. Edukujemy, po prostu edukujemy młodych ludzi.
Nasza wyprawka, z której jesteśmy bardzo dumni i jest prawdopodobnie pierwszą taką wyprawką w Polsce, nie tylko w Krakowie, składa się z trzech elementów. Jest worek, w który całość zapakowaliśmy, worek wielokrotnego użytku, który uczniowie będą mogli wykorzystać do tego, żeby włożyć do środka trampki, strój na WF albo cokolwiek innego wymyślą. Jest butelka, bidon na wodę. Co ciekawe, nasza butelka w 95% składa się z cukru, więc jest w 100% biodegradowalna. I ostatnim elementem naszego projektu jest ta książeczka, która powstała też na papierze ekologicznym. Powstała w całości w Krakowie. Narysowały ją krakowskie graficzki, wydrukowana została przez naszą krakowską szkołę poligraficzną, więc jest to stricte krakowski projekt. A treści i koncepcja powstała w Wydziale Edukacji. Promujemy nią wartości, które są dla nas ważne. Każdy może zobaczyć ją w internecie, ponieważ wersja językowa polska, angielska, rosyjska i ukraińska, wszystkie opublikowane zostaną dzisiaj w internecie. Staraliśmy się, żeby nasz zestaw był jak najmniej wykluczający. Dlatego też ta książeczka powstała nie tylko w innych językach, które są popularne w naszych szkołach, ale też w brajlu dla dzieci niewidzących i dla dzieci słabowidzących w większych wersjach, bardziej kontrastowych, w których będą mogli spokojnie obejrzeć treści z tej książeczki.
Świetnie się złożyło, ponieważ w tym roku obchodzimy dziesięciolecie naszych programów edukacyjnych i przekazanie bidonów dzieciom, bidonów, które nie są zrobione z plastiku, a są zrobione w 95% z cukru, stwarza taką naturalną kontynuację warsztatów edukacyjnych, które odbywały dzieci jeszcze będąc w przedszkolu na naszych obiektach. I dzisiaj jest to kontynuacja również jeszcze jednego programu, o nim może mało osób wie, natomiast w szkołach jest stosunkowo popularny. To jest Dobra woda prosto z kranu w Twojej szkole, czyli inaczej mówiąc montaż pitników. Do 20 września mamy kolejną edycję zbierania zamówień przez szkoły, zgłaszania się przez szkoły do montaży pitników i szanowni Państwo, już możemy się pochwalić tym, że przekroczyliśmy 100 pitników zamontowanych w krakowskich szkołach, więc mam nadzieję, że ta liczba będzie znacznie wzrastała i umożliwimy dzieciom dostęp do zdrowej, bezpiecznej wody bez generowania odpadu, wpisując się w taki ogólnoświatowy trend zeroodpadowy i generowania zero odpadów, szczególnie plastikowych, do środowiska, w którym żyjemy.